Myślę, że moje zdanie, jak wszystkich trenerów, jest takie, że, że to jest błąd, bo, bo szkolimy tej młodzieży bardzo dużo i po prostu nie będzie miejsca w tej najlepszej lidze dlatego, żeby się, żeby się rozwijali, a, a myślę, że promowanie gdzieś na siłę obcych juniorów nie ma większego sensu ze względu na to, iż utworzona została Liga U dwadzieścia P G, U dwadzieścia cztery Ekstraliga, gdzie tak naprawdę wszyscy rokujący juniorzy z Europy są i, i mają gdzie jeździć, a tutaj w tej najważniejszej e, klasie rozgrywkowej to myślę, że od, od lat było to i to się sprawdza, widać po naszych wynikach juniorskich na arenie międzynarodowej, że to od lat zdaje egzamin, stąd też jesteśmy najsilniejszą nacją żużlową, że, że po prostu mm, kładziemy nakład na to, żeby tych dwóch rezerwowych było juniorami krajowymi, nie tak jak w ligach szwedzkiej czy, czy angielskiej, że są to po prostu seniorzy z najniższą średnią kalkulowaną, więc no, myślę, moim i dziewięćdziesięciu dziewięciu procent trenerów, szkoleniowców jest to błąd, ze względu na to, że ostatnie lata był tak wielki nacisk na, na ilość szkolenia, że tych chłopaków jest tak dużo wyprodukowanych i tak naprawdę za rok, dwa będzie trzeba to połowie z nich podziękować i powiedzieć, że nie ma dla nich miejsca w tej dyscyplinie.